O dziewiątej.
Dzień dobry, na antenie Radia Zielona Góra witamy Dorotę Piechowiak, koordynator Nocnej i Świątecznej Opieki Zdrowotnej w Szpitalu Uniwersyteckim w Zielonej Górze.
Dzień dobry Państwu.
Na początku lipca minął rok od momentu, kiedy tak zwane pogotowie przy ulicy Chrobrego zostało przeniesione do budynku szpitala, do nowego budynku Centrum Zdrowia Matki i Dziecka. Więc powiedzmy, jaki jest ten roczny bilans.
No, roczny bilans wychodzi <laughs> bardzo wysoki. Przyjęliśmy przez rok, czyli od trzydziestego czerwca, od, od nocy, jak zaczęliśmy pracować, do pierwszego lipca bieżącego roku, przyjęliśmy prawie dwadzieścia pięć tysięcy osób łącznie. Z tego to było dziewięć tysięcy dzieci, trzynaście tysięcy osób dorosłych, wizyty domowe do tego były, prawie pięćset ich, gabinet zabiegowy.
Czyli można powiedzieć, że pacjenci przestawili się właściwie natychmiast?
Bardzo szybko. Wcześniej już ponad miesiąc była informacja w wojewódzkiej stacji, były plakaty, były informacje medialne, że będziemy przeniesieni, że od dnia pierwszego lipca szpital przejmuje naszą jednostkę. Natomiast zdarzają się do tej pory przypadki, że pacjenci pojedynci przyjeżdżają jednak jeszcze na Chrobrego, ale tam jest dalej informacja, karteczka, że znajdujemy się teraz w szpitalu, w Centrum Zdrowia Matki i Dziecka.
To prawie dwadzieścia pięć tysięcy przyjęć. Jakie to były przypadki?
Bardzo różne, od pacjentów z błahymi y, przypadkami, takimi jak powiedzmy ból gardła, gorączka, y, do pacjentów, którzy wymagali y, rzeczywiście położenia w szpitalu, y, dalszej diagnostyki. Były to bóle w klatce piersiowej, były to niedrożności jelit. Pacjenci zostali dobrze zdiagnozowani szybko, trafili na izbę przyjęć, potem byli operowani i wrócili do zdrowia.
I jest jakaś grupa objawów, która się wyróżnia właśnie wśród pacjentów, którzy się zgłaszają, powiedzmy, do ambulatorium?
Bardzo różna jest y, sezonowość, to bym tak powiedziała. W okresie letnim jest więcej wysypek, więcej y, pogryzień przez meszki, przez y, ugryzień przez kleszcze albo same kleszcze. Y, to to mamy najczęściej latem. Jesień, zima, oczywiście gorączki, bóle gardła, temperatury.
No właśnie, jeżeli już przyjdzie taki moment, że będziemy musieli skorzystać z porady lekarzy w ambulatorium, jak to zrobić technicznie? Bo wiemy, że od niedawna jest system kolejkowy, więc co się z nami dzieje, kiedy przekraczamy próg ambulatorium?
Wchodzimy do Centrum Zdrowia Matki i Dziecka. Na samym początku wejścia do szpitala jest biletomat. Od pierwszego lipca tego roku uruchomiliśmy ten biletomat. On jest w trakcie teraz reorganizacji, tak żeby jeszcze łatwiej było nam podzielić pacjentów na dorosłych, dzieci i gabinet zabiegowy i tak będzie funkcjonował w późniejszym etapie. Na razie drukujemy po kolei bilety, czyli ktoś wchodzi, drukuje sobie bilet, przechodzi w stronę poradni, czeka przed drzwiami, jest wezwany yy, przez głośnik dany numer, że może wejść do poradni i dany pacjent wchodzi do rejestracji, tam jest rejestrowany i przekazywany dalej do gabinetu czy lekarza ogólnego, czy lekarza pediatry lub gabinetu zabiegowego, w zależności z czym przyszedł.
Jaka jest obsada? Myślę tutaj o kadrze lekarskiej. Kto dyżuruje w ambulatorium?
W ambulatorium dyżuruje zawsze trzech lekarzy. Są to lekarze najczęściej podzieleni. Jeden lekarz wyjeżdża na wizyty domowe, drugi lekarz przyjmuje jako lekarz ogólny i trzeci lekarz przyjmuje jako pediatra dzieci.
No właśnie, czy pediatra zawsze jest na miejscu? Bo pewnie o to będą rodzice pytać.
Nie zawsze to jest pediatra. Staramy się, żeby Szpital Uniwersytecki ma na, na, na tyle taką możliwość, że mamy w większości pediatrów. Ale też są to lekarze ogólni, którzy nie boją się przyjmować dzieci, którzy znają się na dzieciach, bo mają medycynę rodzinną specjalizację, czyli mogą przyjmować i osoby dorosłe, i, os- i, i dzieci, więc te osoby też u nas pracują i przyjmują wtedy dzieci.
Czy ten wspomniany pediatra jest takim magnesem dla pacjentów nie tylko z Zielonej Góry, bo szpital, publikując te roczne dane, wspomniał też o tym, że do Zielonej Góry przyjeżdżają pacjenci z regionu i chyba też nie tylko,
Najwięcej, tak. Najwięcej to, że my mamy jako pediatrę, że ktoś przyjmuje dzieci, jest bardzo dużo osób spoza rejonu. Przyjeżdżają do nas osoby z Gubina, z Krosna, z Sulechowa, z Nowej Soli. To jest nagminne, bardzo duża ilość tych dzieci. Tłumacząc się, że tam nie ma pediatry albo kazali nam przyjechać, bo tam nie bada nikt dzieci. Więc duża ilość osób przyjeżdża jednak do nas, co jest dla nas przeciążeniem, przez to są takie statystyki, a nie inne. No i też jest przez to większa ilość osób. Co za tym idzie, dłużej się czeka na wizytę, tak?
ale są zaopatrywani na miejscu.
Oczywiście nie, nikomu nie odmawiamy pomocy, yy, wszyscy mają udzieloną pomoc, tak?
Gościem Radia Zielona Góra jest Dorota Piechowiak, koordynator Nocnej i Świątecznej Opieki Zdrowotnej w Szpitalu Uniwersyteckim w Zielonej Górze. Przypomnijmy, jakie są zasady działania ambulatorium, czyli kiedy otrzymamy tą pomoc, a kiedy trzeba przyjść do lekarza do przychodni.
Więc tak, yy, każdy pacjent, który posiada ubezpieczenie zdrowotne, może skorzystać z nocnej świątecznej opieki zdrowotnej, bo to jest dla pacjentów ubezpieczonych, kiedy pogorszy się jego stan zdrowia, gdy nie ma możliwości skorzystania z lekarza podstawowej opieki zdrowotnej. My jesteśmy czynni od godziny osiemnastej do godziny ósmej rano dnia następnego oraz w każdą sobotę, niedzielę i święta czy dni ustawowe wolne od pracy całodobowo.
I to jest tak, że y, wtedy przychodzimy, kiedy nam się pogorszy ten stan zdrowia. Natomiast jeżeli chorujemy, dajmy na to przewlekle, już wtedy do lekarza?
Do lekarza rodzinnego wtedy zalecamy taką wizytę, ponieważ lekarz rodzinny ma dokumentację pacjenta przede wszystkim, wie, jakie zlecił badania, zna jego historię choroby i jest łatwiej mu postawić dalszą diagnozę. Do nocnej świątecznej pomocy nie przychodzi się na kontrolę. Często pacjenci przychodzą, bo byli dwa dni temu i chcieliby skontrolować, osłuchać dziecko. My nie mamy ustalonych, że jest cały czas ten sam lekarz. Pracuje u nas ponad trzydziestu lekarzy, piętnaście pielęgniarek, więc rotacja personelu jest bardzo duża, tak? Rzadko się trafia, że nie wiem, powiedzmy w poniedziałek pacjent przyszedł, był chory, a w środę chciał przyjść na kontrolę i trafił na tego samego lekarza. Bardzo rzadko się tak zdarza, więc zawsze zalecamy, że jeżeli kontrola, to najlepiej u swojego lekarza rodzinnego, który zna danego pacjenta, ma historię choroby, wie na co choruje, wie jak choruje, wie na jakie leki łatwiej mu iść. U nas na, natomiast no, każdy lekarz ma swoją jakby teorię badania i specyfikę.
Spe- specyfikę. A czego jeszcze nie uzyskamy w ambulatorium? Ja myślę tutaj na przykład o receptach. Czy jesteśmy w stanie uzyskać?
Dostajemy recepty tylko na daną jednostkę chorobową, którą w danym momencie jesteśmy chorzy. Czyli na przykład, nie wiem, mamy biegunkę, mamy wymioty na leki, powiedzmy, czy tam na leki przeciwbólowe, na to dostaniemy. Natomiast na pewno nie dostaniemy recepty na leki związane z chorobą przewlekłą. Bo jeżeli mamy chorobę przewlekłą, czyli na przykład astmę oskrzelową, czy arytmię jakieś, czy coś, no to pacjent kontroluje te leki i to lekarz rodzinny mu wystawia leki na y, dwa miesiące, trzy miesiące, czy miesiąc, w zależności jaka jest potrzeba. I on powinien u swojego lekarza dostawać takie recepty. Też dużo pacjentów dzwoni i chciałoby, y, po prostu by wykorzystywało nas y, w taki sposób, żebyśmy my tylko recepty wypisywali, bo by nie chodzili już do swoich lekarzy rodzinnych, gdzie nie mieliby tej ciągłości w dokumentacji, że przyjmują dane leki.
Chcą ominąć po prostu kolejki, tak?
Kolejkę, bo by byłoby szybciej i łatwiej. Oczywiście zdarzają się sytuacje, że pacjent jest, nie wiem, z podróży i zapomniał leków. No zdarza się, albo no, wyjątkowo, nie wiem, upuściła mama butelkę, rozlał się lek, który dostawał. To oczywiście w takich sytuacjach wypisujemy te leki i nie ma problemu.
Czy skierowanie do specjalisty uzyskamy w ambulatorium, czy nie?
Yy, raczej nie dajemy skierowań do specjalisty, tak, bo pacjent przychodzi i mówi, że ma od roku yy, ból kręgosłupa i potrzebuje skierowania. Takimi rzeczami zajmuje się tylko i wyłącznie lekarz rodzinny z taką diagnostyką. My możemy dać yy, skierowanie do lekarza, jeżeli jest taka potrzeba, bo coś zadziało się nagle i jest ku temu potrzeba dalszej diagnostyki i szybkiej.
Na koniec naszej rozmowy przypomnijmy, jak dojechać do ambulatorium. No i czy trzeba na przykład wcześniej dzwonić, czy można po prostu przyjść pod drzwi?
No najlepiej nie dzwonić, można spokojnie przyjechać, wszystkich przyjmujemy i dużo osób i dużo telefonów jest, czy jest duża kolejka do dzieci. Nie możemy na taką odpowiedź takiej dać, bo to wie pani, w jednej chwili jest pięć osób, a w drugiej za dziesięć piętnaście minut może, nie wiem, autokar pacjentów przyjechać akurat i jest duża kolejka. Także no, takiej informacji to jest ciężko uzyskać, ale zapraszamy wszystkich. W Centrum Zdrowia Matki i Dziecka mieści się poradnia. Wejście jest od ulicy Zyty.
Dojeżdżamy we własnym zakresie.
Dokładnie.
Dorota Piechowiak, koordynator Nocnej i Świątecznej Opieki Zdrowotnej w Szpitalu Uniwersyteckim w Zielonej Górze, była gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Rozmawiała Marta Czechowska. Do usłyszenia.
Rozmowa o dziewiątej.